No dawno nie widziałam cię w żadnym wywiadzie, w żadnej rozmowie. Mamy teraz erę, że podcasty się rodzą i na przykład ostatnio podcast założyli Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski. I mam pytanie, czy przyjęłabyś od nich zaproszenie, gdyby takie się pojawiło?
Ja w ogóle bardzo lubię rozmawiać i um, jak jest czas na promowanie programu, bo teraz jest czas na kręcenie programu i dużo osób mnie pyta, bo ciebie nigdzie nie ma. Tak, nie ma mnie, bo teraz jest etap, w którym muszę dowieść program do końca. Ale jak się skończy, jak się skończą zdjęcia i zacznie się czas promocji programu, no to wtedy oczywiście będę się pojawiać, będę rozmawiać i będę rozmawiać z różnymi ludźmi.
Nawet z tymi prezenterami, o których wspomniałam, czy to musi być jeszcze bardziej przemyślane?
Wiesz co, na, na razie jeszcze nie myślałam gdzie, jak i kiedy. Natomiast a propos podcastu, to ostatnio byłam na podcaście, którego autorem jest mój mąż i to było, i byłam tam ze swoim tatą.
Tak, pamiętam. Słuchałam całego oczywiście.
I to było, powiem ci, niesamowite, bo jak jesteś tyle lat w show biznesie, to już często masz taką, taki, rozumiesz ideę wywiadów, rozumiesz ideę rozmowy, ale nie masz już takiego totalnego fanu z tego, no bo tak wiesz.
Mhm.
Ale jak byłam tam z moim tatą, to znalazłam w tym taką przyjemność, takie coś, wiesz, kompletnie nowego. Więc ja już szukam teraz w podcastach, w rozmowach, czy w jakichś rzeczach też i przyjemności płynącej, wiesz, dla mnie.
Mhm.
Dzisiejsza nasza rozmowa jest fajna, bo się na przykład, wiesz, pogadaliśmy o programie, o Tańcu z Gwiazdami, czy jakimś innym programie, który jest, wiesz,